Ciao a tutti, Paulina Więzik, kanał italYOLO. Witam Was w tym najnowszym odcinku Włoskiego z piosenkami i w tym odcinku, moi drodzy, wrócimy troszeczkę do Sanremo. Wrócimy do Sanremo, ale nie będę mówić o zwycięskich piosenkach Sanremo, tylko o najbardziej optymistycznej i pozytywnej piosence z Sanremo. Zapraszam serdecznie. Jestem tutaj na YouTubie troszeczkę rzadziej ostatnio, bo więcej mnie na Instagramie i zapraszam Was na mojego Instagrama italYOLO Nauka. Zapraszam Was też również do mojego Facebooka italYOLO Nauka Włoskiego, a także na www.italyolo.pl, gdzie możecie kupić moje produkty, zeszyty do włoskiego, kursy do nauki od zera, kursy gramatyczne z wideolekcjami i możecie się też tam zapisać do newslettera. Zapraszam Was tam wszędzie, bo YouTube to nie jest moje jedyny kontakt z Wami. Dlaczego o Sanremo w tym roku było troszkę mniej? Dlatego właśnie, że newsletterowo troszeczkę się więcej wyżyłam i w innych mediach. Natomiast przypomnijmy, Sanremo tegoroczne wygrała Angelina Mango z piosenką La Noia. Natomiast takim prawdziwym zwycięzcą Sanremo jest oczywiście absolutnie Mahmood i jego utwór Tuta Gold, najbardziej chyba obecnie popularny utwór na Spotify. Faktycznie taki hicior dyskotekowy. No i Geolier, <laughs> napolitański raper, który wygrał w głosowaniu widzów, ale no nie wygrał całego Sanremo, ponieważ na ten wybór składa się nie tylko głosowanie SMS-owe, ale również 33% głosów dziennikarzy i prasy i 33% głosów takiego jury, które reprezentuje przekrój społeczeństwa włoskiego. No i na to się składają głosy, no i stąd zwycięstwo Angeliny Mango. W ogóle Sanremo w tym roku dało nam bardzo dużo fajnych utworów, dało radiom włoskim dużo materiału, które mogą grać aż do wakacji, bo w wakacje wejdą Tormentoni Estivi, czyli hity wakacyjne, no i znowu się nam to troszeczkę pozamienia. Natomiast bardzo dużo młodych, fajnych artystów w tym roku na Sanremo, bo Sanremo Amadeusa, czyli tego dyrektora artystycznego, już od wielu lat właśnie, dlaczego tak jest popularny, dlaczego tyle się o tym mówi, dlaczego zaczęli ludzie znowu, młodzi nawet oglądać Sanremo, czy choćby śledzić Sanremo? Otóż dlatego, że obok Ricchi e Poveri, którzy w tym roku wystąpili na Sanremo, no to jest muzyka lat 80., 70., 80., występują artyści topowi, 20-30-letni, którzy są, no tak jak Geolier, no, topowymi na przykład raperami, których młodzież słucha. Więc tak naprawdę Sanremo spaja międzypokoleniowo. Gdzieś taką fajną opinię obejrzałam, że nawet jak jakiś stuletni mój dziadek ogląda Sanremo i nie ma pojęcia, kim jest Geolier, nie ma pojęcia, kim jest, nie wiem, Alfa czy Angelina Mango, to potem wychodzą Ricchi e Poveri i on znowu się czuje jak u siebie w domu, <laughs> tak?
Więc tak, no Sanremo dało nam bardzo dużo w tym roku, a ja dzisiaj chcę powiedzieć o piosence, która dla mnie jest fajnym utworem, hitem takim rzeczywiście pozytywnym. I ten utwór, o którym teraz będę mówić, to jest właśnie taki utwór, którego byśmy oczekiwali od kogoś młodego, czyli młodość, po prostu młodość i optymizm, i siła, i kreatywność, i radość w jednym. No bo jak pomyślimy, Angelina Mango, młodziutka dziewczyna, jednak ta piosenka taka trochę poważna, zmęczona życiem jest <laughs> Angelina tam, filozoficzna troszeczkę piosenka. No Mahmood to jest troszeczkę inny w ogóle rodzaj muzyki, no ale bardzo często mamy do czynienia z artystami, którzy mają 20 lat, a śpiewają po prostu filozoficzne utwory chwytające za serce. I czasami brakuje tego, żeby po prostu wyszedł ktoś młody i zaśpiewał: hej, jestem młody i chcę żyć młodo i chcę się cieszyć życiem. I taki właśnie był Alfa, który mi się bardzo spodobał, jak go zobaczyłam na Sanremo. A to jest fragment utworu Vai, czyli idź, leć, idź, tak, dajesz, vai.
Mi han detto punta al sole, ma non come Icaro, che il mondo è troppo grande per pensare in piccolo. Ma se morirò da giovane, qualcosa avrò da scrivere. Mi han detto aspetta che arrivi il mattino, dopo prendi tutto e vai. Io voglio solo vivere, sia piangere che ridere. Il cielo sarà il limite. Se stai via dalla strada e via dai guai, tu non guardare indietro mai e vai. Woohoo! Io voglio solo.
I co śpiewa Alfa? Alfa młodziutki chłopak, 23 lata, radość pełna na scenie. Ten utwór nie miał dawać do myślenia, ten utwór nie miał być podstawą do filozoficznych rozważań, interpretacji, co podmiot liryczny miał na myśli. Ten utwór miał być po prostu energiczny i dać nam energię do działania, taką wiosenną, więc co on nam śpiewa? Śpiewa tak. Mi hanno detto che il destino te lo crei soltanto tu, czyli powiedzieli mi, że swoje przeznaczenie tworzysz ty, czyli jesteś odpowiedzialny za swoje przeznaczenie. Śpiewa tak Alfa. Io voglio solo vivere, sia piangere che ridere. Chcę tylko żyć i śmiać się i płakać. Il cielo sarà il limite, niebo będzie granicą, niebo będzie limitem. Se stai via dalla strada, jeśli będziesz daleko od drogi, e via dai guai, i daleko od problemów, tu non guardare indietro mai e vai, nie patrz w tył, nie odwracaj się i idź, i idź, e vai. I co on śpiewa jeszcze w zwrotkach na przykład? Mi han detto, mi han detto, czyli mi hanno detto, powiedzieli mi, punta al sole, celuj w słońce, ma non come Icaro, nie jak Ikar. Che il mondo è troppo grande per pensare in piccolo, świat jest za duży, żeby myśleć tak bardzo z ograniczonymi horyzontami. Ma se morirò da giovane, jak umrę jako młody, qualcosa avrò da scrivere, coś będę miał do napisania.
Mi hanno detto aspetta che arrivi il mattino, dopo prendi tutto e vai. Powiedzieli mi, poczekaj, aż przyjdzie poranek, weź wszystko i idź. I znowu śpiewa Io voglio solo vivere. Śpiewa też w jakimś tam odmianie refrenu e piangere dal ridere, czyli płakać ze śmiechu. Il cielo sarà il limite, se stai via dalla strada e via dai guai, tu non guardare indietro mai e vai, uhu. Jest to piosenka, moi drodzy, super pozytywna, do biegania teraz na wiosnę, do sprzątania domu, do mycia okien dla Pana Jezusa, bo już niedługo święta wielkanocne. Bardzo Wam ją polecam, mnie bardzo wprawiła w dobry humor od razu przy pierwszym posłuchaniu. Alfa, młodziutki chłopak, no nie zawojował tego Sanremo, bo to też była piosenka, która no po prostu nie miała tego profilu, którym się wygrywa Sanremo, ale na pewno, na pewno fajny hit, taki wiosenny. Przypomina folk, taki indie folk, Of Monsters and Men, Bena Howarda troszkę. Także ja sobie troszeczkę Alfy posłucham więcej, bo może coś ciekawego jeszcze ma do zaprezentowania. Jak będzie miał, to Wam jeszcze o nim opowiem w jakimś kolejnym może odcinku. Dzięki za dzisiaj i zapraszam do posłuchania już we własnym zakresie piosenki Alfa, którą Wam podlinkowuję tutaj. Alfa, Vai.